Ja oddaję te garnek.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że smakowało.
Pyszne było, oczywiście.
No, bardzo się cieszę, że nas pan Wiesio odwiedził. Zapraszam, proszę oglądać, oceniać, czy coś się zmieniło. Myślę, że nie.
A to jest niemożliwe, to jest tak wygląda, jakbyśmy po prostu wczoraj wyszli stąd.
No, nam się tak podoba, że tak jest, jakbyście wczoraj stąd wyszli.
Ale to nie, to świadczy też o tym, że pani tutaj naprawdę dba o to. To była taka pierwsza wizyta, kiedy byłem po iluś tam latach w jakimś domu, gdzie go robiłem. Naprawdę to było wzruszające.
Tak naprawdę dzięki programowi, dzięki temu, że uczestniczyliśmy w nim, no, zmieniło się nasze całe życie, tak? Na pewno moje. Dostałam pracę, w której pracuję do dziś. To jest tak jak dać komuś wędkę, żeby sobie nałowił ryb, a nie samą rybę, żeby ją zjadł i nie miał nadal nic, tak?
Dokładnie tak.
Więc no naprawdę super, super program. Oby więcej remontów, więcej szczęśliwych ludzi.
Też chciałem podziękować. Każdy ma swój kąt w domu i bardzo dziękujemy ekipie za wszystko.
Przekażę całej ekipie podziękowania i naprawdę nam jest bardzo miło, że to wszystko się układa w dobrym kierunku.